Yakcyll, okay. To jest gra yy, NotAHero i yakcyll. Tą grę biały przegrał. <laughs> Biały przegrał yy, przez poddanie. Yy, Marcin, yy, Marcina trafił szlag. W międzyczasie miał też zawał. Bardzo ciekawa gra. Yy, też bardzo szybko się skończyła. Yy, Okej, to, to jest ciekawy ruch. No teraz takim ruchem, który grają wszyscy, no to jest to i tenuki. Ten ruch też jest możliwy. Może trochę yy, yy, może trochę jest gorszy, bo yy, czarny sobie po prostu wychodzi yy, albo w ten sposób, albo w ten sposób. No, można tak grać, to nie, nie ma yy, nic yy, tak jakby złego. Ten ruch jest błędem białego i to też jest ważna sprawa. Dlaczego ten ruch to jest podwójny? Nie, to nie jest podwójny pip, to jest pip na bambusa. Nie robimy takich rzeczy. To jest dość, dość dziwny kształt. Kształtem w tym miejscu jest zagranie w Q siedem. Ok. To pchnięcie też mi się nie podoba, ja bym pchnął w drugą stronę. I chciałbym się patrzeć, żeby zagrać tutaj, a yy, i pewnie dostanę ten ruch w N dwa. Ten ruch w N dwa jest strasznie denerwujący, nie wiadomo jak na niego odpowiedzieć, czy, czy tak, czy tak, czy tak i tenuki, a potem, do, potem w senten mu oddać. Ten ruch jest bardzo denerwujący, więc ja bym właśnie próbował się oprzeć na tej grupie, ją trochę wzmocnić właśnie tą w Q sześć i spróbować zaatakować tą grupę w, po drugiej stronie, lub tak naprawdę jeszcze możliwością jest zagranie w R trzy. Może właśnie R trzy to jest odpowiedź na to pytanie. Teraz jak na to patrzę, to wydaje mi się, że nie ma innego ruchu niż to R trzy. Czarnego nie da się zamknąć, czarny sobie wyjdzie, a biały za to ma problem, bo on nie zagra na obu kształ-, na y, obu miejscach. No właśnie. Y, Witek się na tym dobrze zna i mówi, że R trzy to dobry ruch. Albo jeżeli y, biały się wydłuży na tej bandzie, no to tu będzie miał problemu, problemy, więc no, y, ten ruch jest trochę za wcześnie. Bia- to biały powinien tutaj zagrać i czarny powinien się wydłużyć. Mhm.
I to by było Joseki. Teraz to jest trochę problematyczne. I teraz, no właśnie, to pchnięcie na czwartej linii, no to wzmacnia, mm, wzmacnia białego. Biały jest bardzo zadowolony z tego, bo teraz to nawet to cięcie w O trzy jest dużo mniejszym problemem. Tak, i biały ma, biały się wydłuża teraz i my, i my byśmy chcieli go zaatakować, a on mówi figa. Yy, I nie mamy już tego fajnego ruchu w, w, w N dwa, bo jesteśmy o linię dalej. Ok, i biały zagrywa, czarny zagrywa w K szesnaście. K szesnaście to jest ruch znowu trochę niemodny, z tego względu, że można zrobić, że będzie stał w trochę dziwny sposób. Ale nie jest to aż tak zły ruch. I teraz biały nagle zaczyna robić jakieś dzikie harce, bo mm, takim poprawnym ruchem by było zagranie w ten sposób i no i to jest normalnie, normalnie gra. Tak, to jest tak. K szesnaście atakuje białe kamienie, ale biały może sobie po prostu wyskoczyć i przez to, że i, i w ogóle nagle zaraz się okaże, że to jednak biały atakuje czarnego, a nie na odwrót. Więc yy, biały dostanie jeszcze może tu kamień jakiś, a jeżeli czarny z kolei dogra z tej strony, to biały może sobie zrobić ten kształt. F. Banda za centrum. Aha, no tak, tak, taki jest, taki jest, tak, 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 taki jest pomysł, taki jest pomysł, że, że, że bierze, ale właśnie o to chodzi, że, że nie bierze, <laughs> bo biały się w końcu wzmocni, hmm, biały się jakoś wzmacnia, robi sobie ten kształt. Załóżmy, że coś takiego się wydarzy. Teraz ten kształt białego jest silny i on sobie tu wchodzi teraz. I on mówi, no to, no to moje. A jeżeli, a jeżeli biały zagra na przykład w O siedemnaście czy tutaj, to dalej możemy tutaj wejść. Więc yy, no, ten K szesnaście jest teraz po prostu za daleko. Chodzi o to, że jeżeli że zmuszamy białego, żeby się zbudować, on się zbuduje i my dostaniemy jakieś fajne ruchy, no bo my dostaniemy, no co, dostaniemy na przykład ten skok, dostaniemy sobie tutaj punkty na bandzie, sielanka. Ale jak już biały się wzmocni, to Jak już biały się wzmocni, to, to będzie mógł wjeżdżać sobie w naszą sielankę jak, jak do siebie. Czy O siedemnaście jest lepszy niż K szesnaście? Tak. Mhm. Zdecydowanie. Ok, ciach, ciach, ciach. I teraz tak, teraz biały postanawia po prostu coś, coś tutaj podarować czarnemu. Czarny już, zła, już łapie kamień w Q osiemnaście, dostaje sobie róg, jest świetnie. Ja bym się po prostu, ja bym go po prostu złapał i nie ma tutaj prawa, żeby cokolwiek źle. No teraz to jest naprawdę super to, co robi biały, bo teraz K szesnaście to stoi dokładnie tam, gdzie powinien. To jest dokładnie tak, jakby biały się teraz postarał, żeby kamień w K szesnaście miał sens. Więc nie, nie, ja nie wiem, o co, o co chodzi temu kamieniowi w, um, w, w Q osiemnaście tej sekwencji. Tak, no tak, tutaj ma to swoje plusy, minusy. Wydaje mi się, że, że, że powinniśmy złapać, ale, ale nie ma problemu. Te, teraz wydaje mi się, że ja bym jednak e, kazał białemu iść w tą drugą stronę. Um, z tego względu, że musimy przeliczyć tego crosscuta i e, jeżeli biały zagrałby tego crosscuta, no to hmm, nie wiem do końca, co tutaj zagrać. Jeżeli byśmy zagrali na przykład w taki sposób, no to, no to, to by było dobre dla, dla białego. Jeżeli byśmy zagrali w taki z kolei sposób, no to ym, też, też musimy się cofnąć. Tak jakby biały się może tutaj jakoś yy, łatwo pobudować. Ten ruch w K siedemnaście dość mocno mi się podobał. A teraz yy, przynajmniej w jakiś sposób yy, te F szesnaście miałbym w planach pocisnąć. Ym, na przykład jakoś tak. Ym, mhm. Tak, to jest dość, to nie jest jakoś łatwe dla yy, Dla chyba białego. Możemy sobie teraz po prostu wyjść. Biały jest taki dość poszatkowany, ma, ma słabe grupy. Wydaje mi się, że to jest yy, obiecujące dla czarnego. O. Yy, ale biały postanawia się po prostu wydłużyć. Yy, to jest bardzo fajnie. Yy, dla czarnych. Yy, dostaliśmy słabą grupę do gonienia. No nie ma lepiej i ona nagle umarła. I się gra skończyła. Teraz czar, biały postanowił powstawiać kamienie. Jedynym sposobem dla, dla białego to po pierwsze nie zabierać sobie tych oddechów wszystkich i e, jedynym co, jedyne, no, jedyne co biały może, na co biały może tutaj liczyć, to że jeżeli tutaj przetnie i czarny mu odpowie w ten sposób i on tutaj przetnie i biały mu i czarny mu odpowie w ten sposób, to, to, to wtedy może złapać sobie te dwa, te dwa kamyczki w Q czternaście. I to jest największy aji tej pozycji. I czarny musi się zastanowić, co on zrobi w tej sytuacji i jak uratuje, jak zabezpieczy to cięcie, ups, i to cięcie. I wydaje mi się, że na pewno warto w tej sytuacji zapytać się przeciwnika, co on by, co, co, co ty uważasz na temat tej sytuacji? A biały mówi, a no ja uważam, że chcę zabierać te, te punkciki tutaj. No i teraz ginie, bo yy, po tym cięciu yy, po, po cięciu Q w Q piętnaście nie mamy cięcia w R szesnaście. A jeżeli biały się cofnie, to już zyskaliśmy, bo my już mamy, już dostaliśmy jakieś tam josę. A y, czy, y, czy to działa? Jak to może jeszcze się okaże, że, że nie działa, ale chyba działa, chyba jednak działa dla białych, więc yy, S piętnaście. Jeśli biały tu i biały zagra S piętnaście, to my go, to my przecinamy, zagrywamy tutaj i, i łączymy. I jeżeli biały się połasi na ten teren, to ginie.
Nie ma problemu. Nie, nie ma problemu. Można trochę oddać. R szesnaście. Aha, to nawet jest bardzo ciekawe. Mhm, rozumiem. Zamiast tego zagrać tu. Aha, do, no. Bardzo fajne. Bardzo fajne. Mhm. Z tym, że, yy, z tym, że problemem tego jest yy, to, że biały ucieknie. Tak, tak. Yy, no właśnie, więc, więc biały może zaproponować taką wymianę, jak najbardziej, tylko musi mieć świadomość tego, że no, zginie w, w centrum. Raczej na dość dużą skalę. Mhm. Okej. Tak. Biały dalej może zagrać tamtą sekwencję, taką tą, tą mocną, aż zagrał, aż dał czarnemu się tutaj wydłużyć, czyli to wydłużenie go w końcu zabiło. I teraz już jest po grze, więc w zasadzie to może przewińmy trochę szybko. Mhm. Ok. I czy jest tutaj jakaś ważna lekcja dalej w tej grze? Wydaje mi się, że nie. Biały z jakiegoś powodu z jakiegoś powodu nie chciał poddać tej gry. Pomimo, że przegrywał bardzo dużo punktów. Aha, jeszcze tutaj taka ciekawostka, że zabijającym ruchem jest G osiemnaście. Zachęcam słuchaczy do rozwiązania tego tsumego dalej. Co się wydarzy, jeżeli biały się tutaj połączy? No, no, nie, no właśnie, nie brakuje. Jeżeli sobie odbierzesz, to tak, a jeżeli, jeżeli C siedemnaście białym? C siedemnaście? Ok, nie będziemy rozwiązywać tego Life and Death w tym momencie. Mocno zachęcam wszystkich do, do przeliczenia go, on jest bardzo ciekawy. Tak, zadanie domowe. Ktoś jest niezmiutowany.
D J? Okay. Dobra, zaczynamy. Biały nie chciał, biały nie chciał poddać tej gry, pomimo że dość mocno przegrywał i w końcu, aha, w końcu się wydarzyło, to, to jest, no nie wiem, czy ma to jakieś walory lekcyjne, na pewno ma walory takie, że jest to, na, jest to spora ciekawostka, bo czarny zagrał w końcu tutaj i miał już, <laughs> nie, miał już dość tej gry, wygrywał ją o naprawdę dużo punktów i, i stwierdził, że gra w R szesnaście. <laughs> Aha. I w końcu zginął. Zginął tą grupą na dole, w prawym dolnym rogu. Czyli cały pra-, cała ćwierć, cała ćwierć gobanu jest yy, białego teraz. I w ogóle co się okazuje, że czarny dalej wygrywa, tylko czarny teraz jest w panice. I co i ważne jest teraz właśnie do zapamiętania to, że nie musi, że nie możemy dać emocjom yy, zwyciężyć. Musimy teraz się zastanowić. Dobrze, popsułem, ale ja mam przecież kupę forsy i czy może mi wystarczy? Może zagram duży ruch, ciach, i dostanę tutaj punkty. Ale niestety, no, yy, czarny zaczął panikować i właśnie dostawił tutaj ten kamień, czyli już daje białemu punkty, bo P sześć to jest dodatkowy punkt, plus jest sente, czar-, biały sobie do, do, zbiera kolejne dwa punkty, czyli już są te trzy punkty. Ten ruch nie jest największym ruchem na planszy w R osiem, yy, ani też nie był sente, ale jeżeli już, jeżeli biały stwierdza, że jest sente, nie mamy serca mu powiedzieć, że to nie jest sente. Yy, jesteśmy bardzo szczęśliwi z tego powodu. Ten ruch jest największym ruchem na planszy i potem następnym największym ruchem na planszy to też nie jest to. Najwi-, następnym największym ruchem na planszy jest zaproponowanie grania tego ko. Nie ma, yy, nie ma biały, wydaje mi się, że biały nie ma aż tylu gróźb, będzie musiał się cofnąć, potem dostaniemy jeszcze to w sentę, więc tutaj dostaniemy kilka punktów, ciach, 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 zesqueezujemy białego, yy, i dalej wydaje mi się, że ta gra na pewno jest yy, dobra dla, yy, dla czarnego. Jeżeli yy, Cza- tak, tylko że w grze czarny przez tą panikę postanowił yy, no, oddawać punkty yy, białemu, ale biały nie jest yy, tutaj dłużny. To jest kolejne Tsumego. Odpowiedzią jest ko. Zachęcam też jako kolejną, yy, kolejną, yy, kolejne, kolejną pracę domową do odrobienia, żeby znaleźć to ko. To ko tutaj czeka, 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 aż czarny powiedział, no nie chcę, nie chcę tego ko, chcę dwa punkty w gotę. I czy, czy tam w setę. No i niestety, ale teraz to biały wygrywa o dwa punkty, ale co się wydarzy nagle? Biały stwierdził, że on jednak to nie jest honorowe, żeby wygrywać gry w taki sposób i że się zabije. I to jest ruch, który go zabił. Teraz e, to, co się wydarzyło na, e, na, na Gobanie, to jest już co najmniej seki, ale nie jest to seki. Czarny po prostu zabił białego i gra się skończyła yy, poddaniem. <laughs> Czyli mieliśmy ogromne, ogromną yy, przewagę czarnego, potem nagle była gra dobra dla czarnego, tam pięć, sześć, siedem punktów, zaczął przegrywać. Jak już zaczął przegrywać, to biały stwierdził, że jednak yy, lepszy dokładnie. Tak, tak, to były trzy gry w jednej partii.